Ty pszczółki tu są. Ej, patrz jaki bączel. Oj, nie rób mi tego. Cześć wszystkim, z tej strony ja i jest ze mną dzisiaj mój mężczyzna.
Adaś. Mm.
<laughs> Będziemy dzisiaj robić krótki odcinek, bo robimy obrazy metodą lania farby na płótno. Czyli zrobimy takie abstrakcyjne obrazy. Adam stwierdził, że to jest na miarę jego artystycznych możliwości i mi w tym pomoże, prawda? Byłeś bardzo szczęśliwy.
Bardzo szczęśliwy.
Przeczytasz?
Nie.
<laughs> Künstler Acrylfarben i do tego jest coś takiego, to jest takie medium, żeby zrobić z tego płynne farby. I jeszcze jest coś takiego jak pouring set i tutaj jest po prostu mniej farb. I jest to tylko w takiej małej buteleczce. Każdy ma taką szklankę w domu, nie?
Smaka.
No. Co tu trzeba zrobić? <laughs> Nie wiem, czy ty to widzicie, ale to jest po niemiecku wszystko. A jakie kolory sobie wybierzesz?
Wszystko.
Nie, to będzie wyglądać okropnie. Zrobi ci się taka ciapa. Das Malen mit Acrylfarben. Jest instrukcja, jak malować farbami.
Wlać do szklanki.
I pomieszać?
Chyba tak. Ze szklanki to ma się lać.
No tak, a z czego? Najpierw dodajesz do tego wody i potem jeszcze rozcieńczasz to tym. Jakie chcesz kolory?
Tych czy tych?
A wszystkich jakie chcesz.
A jakie ty chcesz?
Czerwono-czarny chcę. A ty?
Nie, ja chcę zielony i niebieski.
Ale to brzydko będzie wyglądać.
Ale ja chcę zielony i niebieski.
Czyli biorę czarny, leję go do szklany. A, asymry. Teraz dodam ten pouring medium. Dobra, i teraz to pomieszamy. O, wygląda obrzydliwie.
Jak lody.
<laughs> Twoje wygląda jeszcze lepiej.
Jak rozpuszczone lody.
Niedużo i nalał pół szklanki.
I ty zaraz będziesz miał pół szklanki.
Ej, no! Po co ty go tu stawiasz?
Żeby pasował. Myślę, że pasuje.
Kolorystycznie?
Ja nie pasuje, zobacz na niego.
Nie. Ja będę robiła tak, że najpierw będę lała tym, potem tym i tak zrobię takie...
Nie wiem.
Lej.
Tak po prostu wlać.
Ty jesteś czerwony?
No.
Ale czekaj, co? Czemu to lejesz? Ja myślałam, że zrobisz to najpierw tutaj pomieszasz, zrobisz tego płynny i potem wlejesz sobie tu.
A gdzie mam być? No mogę tak zrobić.
No. A może zrobisz trzy kolory?
Ja zrobię dwa.
Wyciągnij sobie to.
Już się pochlapałem.
Ty patrz, jak tutaj tego Shreka widać.
Nie, nie wygląda to dobrze.
Mówiłam, że te kolory się nie pasują. I co?
Ale nie wygląda dobrze połączenie.
Nie. No obrzydliwie to wygląda.
Ja tu wleję jeszcze jeden kolor do czerwonego.
To, nie, to jest obrzydliwe połączenie. Nie, nie rób tego.
Dodam biały. Będzie jakiś różowy zaraz.
To w co, w następnym odcinku już malujemy zwykły obraz, a nie lejemy.
W jakim następnym odcinku?
<laughs> Mm. Ja jestem gotowa, ty?
Też.
Nie. O.
Tego różowego tu w ogóle nie ma u mnie. O, różowy się pojawił.
Wygląda zastanawiająco.
Jak obrazić kogoś, żeby go nie urazić? Wyglądasz zastanawiająco.
Skłania do przemyśleń.
Tak.
I co mam teraz z tym zrobić?
No teraz musisz tym kręcić, a, bo ty to całe zalałeś.
No, calutkie.
No, ubrudzisz się.
Powinniśmy mieć rękawiczki.
Nie no, ubrudzisz się trochę, trudno, umyjesz się. Bierzesz to i tym kręcisz. Skłania do przemyśleń.
Budzi grozę. Mm.
Ej, twoje wygląda ładnie. Masz takie ciekawsze wzorki na tym. Ładne jest to, zobacz to.
Nie, no to wygląda jak miły barszcz.
Co ty gadasz? Ej, bo to wygląda w kamerze pomarańczowo. A tak wygląda.
No trochę jest pomarańczowo.
Które wam się bardziej podoba, możecie napisać w komentarzach. I czy połączenie Adama wygląda dobrze? Czemu mi się takie bąbelki porobiły? To tyle na dzisiaj. Przepraszam, że Adasia. Nie wiecie, ile go namawiałam od trzech dni, żeby nagrał coś. Nie rób tego! Żeby coś ze mną nagrał, tak? Przestań. <laughs> Także Adam raczej nie będzie gościem na moim kanale. Przestań!
Wiesz, im paznokieć wyszło.
To ma lepsze. Możecie napisać w komentarzach. A drugie? O!
Takich wzorów to byś nigdy nie zrobiła.
<laughs> E!
To mi się ślizga.
Dobra, to tyle na dzisiaj. Taki krótki odcinek. Trzymajcie się. Pa, pa! No nie! I teraz trzeba tu posprzątać. Adam!
A masz to tu cały rękaw. No co samie?
Patrzcie, co mi zrobił. To nie wygląda, jakby się kot zżygał. Co ty gadasz?
Świąteczny kot. Grinch, jakby się Grinch zżygał, to wygląda.
Adam! Powiem ci, fajna była zabawa, ale sprzątanie tego to już nie jest fajne. Zwłaszcza, że myłam się z dziesięć minut, żeby to domyć. Myślałam, że to łatwiej wejdzie. Ale niemiecka farba chyba nie schodzi tak łatwo.